Wymyślanie wstępów dla każdego z Xiaomi osobno nie jest łatwe, bo często te smartfony są po prostu do siebie podobne. Mam na imię Bartek, a to jest po prostu Xiaomi Mi dziesięć Lite pięć G. Mi dziesięć Lite ma być czymś pomiędzy Mi Note dziesięć a Mi Note dziesięć Lite, no albo w sumie nie szukam porównań, tylko skupię się na tym, co naprawdę oferuje ten smartfon. Nie mogę wytrzymać i zanim wspomnę o wykonaniu, to koniecznie muszę podkreślić symetryczność wysepki z aparatami. Tak jak w P czterdzieści Lite od Huawei'a zachwycałem się symetrycznością oczek, tak w tym wypadku też nie mogę obok nich przejść obojętnie. Są identycznej wielkości, nie ma przez to bałaganu na pleckach i to jest świetne. Wysepka umiarkowanie wystaje poza obrys obudowy, co powoduje lekkie chybotanie się telefonu na boki, ale zachodzi to w takim akceptowalnym stopniu. Obecna jest aluminiowa farbowana ramka oraz szkło Gorilla Glass pięć z tyłu obudowy. Ekran chroni dokładnie to samo szkło. Zaskoczeń nie ma w przypadku frontu. Jest wcięcie w postaci kropli wody, ale nad ekranem trochę z ramkami można było jeszcze coś zrobić. Warto tu zaznaczyć, że w przeciwieństwie do Mi dziesięć i Mi Note dziesięć Lite nie mamy zaokrąglonych boków ekranu. Płaska tafla szkła na pewno będzie miała wielu zwolenników, aczkolwiek zagięciom nie można odmówić uroku. Oficjalnie ten model nie jest wodoszczelny, ale na tacce kart SIM ma uszczelkę w rzucającym się w oczy czerwonym kolorze. Może być tak, że kontakt z wodą raz drugi ten model przeżyje, ale za trzecim może się nie udać i wtedy będzie problem. Trzymając się faktów, ten model według producenta wodoszczelny nie jest. Nie jest on również mały, o tym pamiętajcie. Pomimo niewielkich wymiarów uważam, że Mi dziesięć Lite dobrze leży w dłoni i ergonomia jest całkiem ok. Pewnie takie wrażenia mam dzięki płaskiemu wyświetlaczowi. Nadmienię, że w zestawie z tym telefonem otrzymujecie etui. W tym segmencie Xiaomi już nie bierze jeńców i AMOLED jest czymś oczywistym. Przekątna sześć i pięćdziesiąt siedem setnych cala jest daleka od moich skrytych pragnień i marzeń związanych z małym telefonem w średniej cenie. Rozdzielczość to klasyk gatunku, Full H D plus. Można byłoby powiedzieć, że ekran to cud miód orzeszki, ma wysoką jasność maksymalną, bardzo dobry kontrast, ale jednak walory estetyczne w przypadku Mi Note dziesięć Lite są bardziej, hmm, spektakularne. Nie sprawia to, że wyświetlacz w testowanym modelu czymkolwiek rozczarowuje. Jest do granic możliwości poprawny, z dobrze odwzorowanymi kolorami. Tutaj uwaga, bo Xiaomi dorzuciło w ustawieniach opcje zaawansowane, gdzie możemy wybrać gamę kolorów, jak i dopasować przestrzeń kolorów R G B, jak i H S V. Możecie zrobić sobie tęczowy świat z ekranu. Po co to nie wiem, ale możecie. Z ekranem zintegrowany jest skaner odcisków palców, nic to nowego. Nowością też nie będzie błyskawiczna praca skanera, bo to już dobrze znamy od modeli Mi dziewięć T i Mi dziewięć T Pro. Nie wiem, jak bardzo trzeba byłoby nie lubić Xiaomi, żeby do jego pracy się przyczepić. Telefon możemy wybudzić podniesieniem, ale ta funkcja nie jest domyślnie włączona. Trzeba ją aktywować w ustawieniach. Warto to zrobić, bo pozwoli to w szybki sposób pobudzić rozpoznawanie twarzy, które działa również błyskawicznie.
Jak już wylądujecie w tej części ustawień, to warto skonfigurować sobie ekran Always On. Jest bardzo dużo szablonów łącznie z autorskimi tekstami. Na minus niestety przy włączonym wybudzaniu za pomocą podniesienia nie mamy cały czas ekranu Always On włączonego. Jest to totalnie bez sensu. Fajnie za to, że Xiaomi nie zrezygnowało z podświetlenia boków ekranu przy nadejściu powiadomienia, ale nie da się ukryć, na płaskim ekranie to jednak nie to samo. Xiaomi mogło pójść na skróty i wrzucić do Mi dziesięć Lite ten sam procesor co w Mi Note dziesięć Lite, czyli Snapdragona siedemset trzydzieści G, ale poszło krok dalej i zaoferowało nam Snapdragona siedemset sześćdziesiąt pięć G, który jest zauważalnie mocniejszy. Jest to ośmiordzeniowa jednostka, której rdzeń maksymalnie rozpędza się do dwóch i czterech dziesiątych gigaherca. Czemu Xiaomi z uporem maniaka usuwa slot na kartę pamięci? Nie wiem. W Polsce kupicie wariant z sześćdziesięcioma czterema gigabajtami lub stu dwudziestoma ośmioma gigabajtami przestrzeni na pliki. Pamięć RAM jest stała i wynosi sześć gigabajtów w tych opcjach. Smartfon lubi przeładowywać aplikacje, gdy przechodzimy z jednej apki do drugiej apki, a potem wracamy do tej pierwszej. Oczywiście nie jest to nagminne, jednak warto byłoby dodać pewne priorytety aplikacjom, które w danym momencie przede wszystkim używamy i zamykać te, które były jakiś czas temu otwarte. Podczas bardziej wymagających czynności telefon bardzo kulturalnie odprowadza ciepło, a pomaga w tym technologia Liquid Cool. Obawiałem się, że Xiaomi może powinąć się noga przy okazji systemu, jednak mogę śmiało powiedzieć, że nic z tych rzeczy. Wszyscy czekamy na M I U I dwanaście, ale na razie użytkownicy Mi dziesięć Lite muszą zadowolić się wersją jedenastą i Androidem dziesięć. Na początku miałem pewne obiekcje do działania systemu, małe obniżki szybkości zauważałem, nie mylić z przycięciami proszę. Dostałem na tym telefonie w trakcie testów aktualizację, która właśnie według producenta miała poprawić optymalizację. Z moich obserwacji wynika, że trochę lepiej sprawuje się po niej na przykład RAM. Nakładka M I U I została przeze mnie już wzdłuż i wszerz przeanalizowana, także jak zawsze spragnionych większej dawki wiedzy o tym interfejsie zapraszam do dedykowanego materiału podpiętego w kartach. Xiaomi pozostawiło w spokoju złącze jack trzy i pół milimetra, które w tym wypadku powędrowało na górną część smartfona. Czasami Xiaomi ma tak, że barwa dźwięku jest przyjemniejsza przy wyłączeniu ulepszenia dźwięku Mi. Tak też jest i tutaj. Jeżeli kombinujecie z ręcznym equalizerem, to owszem, można z Mi dziesięć Lite wydłubać jeszcze lepszy dźwięk, jednak specjalnie w tej mierze bym tym nie manipulował, jeżeli nie jesteście melomanami. Głośnik multimedialny jest pojedynczy i głośność to nie jest kategoria, w której powinien startować, bo jego donośność jest po prostu słaba. To, co w jego przypadku plusuje, to słyszalne dolne tony, także basy można poczuć. Czystości również nie można mu odmówić. Co dziwne, to pasek głośności od dwóch trzecich wysokości już w ogóle nie poprawia donośności dźwięku. Może to jakiś błąd systemowy w ograniczeniu mocy głośnika? Nie wiem.
To, co wyróżnia Mi dziesięć Lite, to obecność pięć G w tej cenie. Jeżeli chcecie zasmakować nowej technologii, nie kupując przy tym smartfona powyżej dwóch tysięcy złotych, to Xiaomi rozpościera ręce w geście przywitania Was w rodzinie Xiaomi lepsze. Lite nie ma problemu z pobieraniem danych niezależnie przez jaką technologię to robimy, czy L T E, a może Wi-Fi. Jest N F C i jest, co ważne, dioda powiadomień. A jest ona umieszczona w maskownicy głośnika do rozmów. Właśnie, jakości rozmów też nie zganię. Xiaomi lubi się ze sporymi bateriami, dlatego i w tym modelu pojemność ogniwa przekroczyła cztery tysiące miliamperogodzin. Dokładnie jest to cztery tysiące sto sześćdziesiąt miliamperogodzin. Przekłada się na co najmniej sześć i pół godziny pracy na ekranie do nawet ośmiu godzin pracy. Spory rozrzut miałem w przypadku tego urządzenia, ale nie podlega dyskusji fakt, że dwa dni pracy na jednym ładowaniu przy normalnym wykorzystaniu da się osiągnąć. Energię uzupełnicie wykorzystując dwudziestowatowe ładowanie kablowe. Trochę monotonnie czuć w przypadku aparatów. Xiaomi nie schodzi poniżej czterech oczek i nie zależy, czy to flagowiec, średniak czy bardziej budżetowy smartfon. Mamy główną matrycę, w tym wypadku o rozdzielczości czterdzieści osiem megapikseli, szeroki kąt, obiektyw makro i obiektyw do pomiaru głębi. Wiadomo, szczytem niekonsekwencji byłoby umieszczenie teleobiektywu w wersji Lite, gdy takowego nie ma we flagowcu, ale nie da się ukryć, że coś poszło gdzieś nie tak. Xiaomi w przypadku głównej matrycy postawiło na całkiem świeżą jednostkę OmniVision. Warto zaznaczyć, że piksele są nieco mniejsze niż w Mi Note dziesięć Lite, z którym de facto ten model będzie konkurować, ale za to Mi dziesięć Lite ma lepszą jasność obiektywu. Realnie zdjęcia są wykonywane w dwunastu megapikselach, co dziwić nie może. Jest opcja wymuszenia pełnej rozdzielczości, ale realnie w codziennym zastosowaniu różnice są na tyle nikłe, że raczej traktujcie to jako ciekawostkę, tym bardziej, że fotki dużo zajmują, a kartę S D, przypominam, tu nie włożymy. H D R cudów w ekstremalnie trudnych dla niego warunkach nie robi, ale gdzie może wspomóc, to to czyni. Jeżeli przybliżycie zdjęcie za pomocą dwukrotnego zoomu cyfrowego, to na większości zdjęć będzie obniżony kontrast, ale nie uważam, żeby inne parametry zdjęcia, jak na cyfrowe przybliżenie, wypadały źle. Sposobu działania algorytmu Xiaomi nie znają pewnie nawet najstarsi starzy Chińczycy w firmie, bo tu czasami telefon zrobi jedną wielką papkę z zieleni w kadrze, innym razem tego nie ma. Szeroki kąt prawdopodobnie jest identyczny co w Mi Note dziesięć Lite i sprawuje się w sumie tak samo. Mówiąc w skrócie, na wakacjach na pewno Was nie zawiedzie. Całokształt fotograficzny za dnia plasuje się chyba nawet ciut lepiej niż w Mi Note dziesięć Lite ze względu na zauważalnie lepszą dynamikę zdjęć nawet w pochmurny dzień. Robiąc zdjęcia nocne, raczej wykluczcie w tym wypadku wspomaganie się sztuczną inteligencją. W Mi Note dziesięć Lite miało to sens, tymczasem tutaj występuje na zdjęciach uwypuklenie zaszumienia. Na deficyt światła lekarstwem jest tryb nocny. Co do oddania kolorów i ich jeszcze większego zażółcenia, spierałbym się, czy jest to pożądana cecha, ale całościowo nocne zdjęcia dają radę.
Domyślna stabilizacja cyfrowa już powoduje, że filmy wskakują na inny poziom. Możemy włączyć wsparcie dodatkowej stabilizacji, ale mówiąc uczciwie, wielkich różnic pomiędzy trybami nie ma. Liczy się efekt końcowy, a ten jest więcej niż zadowalający. Maksymalnie klipy nagracie w cztery K przy trzydziestu klatkach na sekundę. Możecie szybko wyedytować swoje filmy, nakładając na nie efekty czy muzykę. Niektóre z efektów wymagają nagrywania w stu dwudziestu klatkach, a gdy próbując uczynić z trzydziestu klatek sto dwadzieścia klatek, to rwanie jest widoczne, o czym warto pamiętać. Za sam edytor pochwała, proste i intuicyjne rozwiązanie. Do selfie wykorzystacie aparat o rozdzielczości szesnaście megapikseli, który potrafi nagrywać filmy w stu dwudziestu klatkach. Rezultaty fotograficzne są bardzo dobre, jest sporo informacji na zdjęciach, ale też po przybliżeniu widać pewne zaszumienia. Raczej zdjęć zoomować nie będziecie w taki sposób, w jaki ja to testowo robię, także tutaj się tym nie przejmujcie.
Mi dziesięć Lite pięć G jest bardzo poprawnym smartfonem, ale jednocześnie można przez to uznać, że dosyć nudnawym. Jedno, co go wyróżnia, to na pewno pięć G, bo szukać modułów pięć G w tej cenie jest naprawdę bardzo trudno, więc Mi dziesięć Lite pięć G tym się właśnie wyróżnia. Jeżeli ten film Wam pomógł, zostawcie łapkę w górę, a zachęcam Was też przy okazji do subskrybowania kanału, dzięki temu będziecie na bieżąco. Cześć i do zobaczenia!